Żyjemy w bardzo ciężkich czasach. Ludzie są całkowicie pozbawieni kręgosłupa moralnego. Ja jestem na YouTube od roku 2008, 25 stycznia rok 2008. Bardzo często podczas live'ów poruszaliśmy zachowania patologiczne ludzi, którzy występowali na różnych tego typu galach freakowych, konferencjach. Zachowywali się w sposób patologiczny i ja podczas swoich live'ów, kiedy oglądaliśmy takie oto materiały, może zapoznajmy się z tym przez chwilkę. Uwaga, zabierzcie dzieci, żeby dzieci tego nie widziały, bo nie wiem jakim sposobem ten materiał na YouTube nie jest oznaczony plus 18, do czego zaraz przyjdziemy.
Kaszankę. Kaszankę. I teraz zamknij ryj i kaszanka do buzi.
To było jajko, głupia szmato!
Narzędzie zbrodni.
Dostałaś jajem, głupia szmato! Ciągnij pałę!
Dobra, dobra, słuchajcie, proszę wszystkich o spokój.
Panowie, panowie, dosyć! Dosyć!
Można by było powiedzieć zwierzęta, nie ludzie. Tak jak wcześniej wspomniałem, ludzie pozbawieni całkowicie kręgosłupa moralnego. YouTube nie widzi z tym problemów. Ktoś może powiedzieć, może YouTube nie widzi. Bardzo często ja i moi widzowie zgłaszaliśmy takie fragmenty, na co mam dowody. Takie właśnie fragmenty pełne przemocy, które nie uczą naszych dzieci nic dobrego. Nasze dzieci mają do tego dostęp. Jeszcze raz powtarzam, może nie jest to content dla dzieci, ale nie jest oznaczony plus 18. Ktoś mówił, że prawo polskie przegrywa z internetem. Wydaje mi się, że też troszeczkę zasady YouTube przegrywają. Wydaje mi się, że YouTube powinien bardziej reagować na takie rzeczy, które tutaj widzieliśmy. I wam powiem, że bardzo często podczas transmisji live mówiłem, z tego nic dobrego nie będzie. Jak tak dalej pójdzie, policja przestanie sobie radzić. To nie dotyczy tylko YouTube, żeby ktoś nie pomyślał, ale też innych serwisów, na których takie oto materiały są wrzucane.
Ale powiem wam, że byłem głupi, bo mówiłem, że co to dalej będzie? Jeżeli ludzie będą całkowicie pozbawieni kręgosłupa moralnego, postępować w ten sposób, będą za to dostawać aprobatę, bardzo często duże gaże po robieniu takich, jak to jest tutaj nazywane, dymów. Młodzi będą brali z tego przykład i postępowali dokładnie w ten sam sposób. I zastanawiałem się podczas transmisji live, nie tylko ja, ale też moi widzowie, co dalej będzie. Ale byłem głupi. Powiem wam dlaczego, bo nie wiedziałem, że już coś gorszego się stało. I tak naprawdę jak przejdziemy do tego, co się stało, a więc film Wardęgi na kanale Watacha Królestwo, Mroczna tajemnica stuu youtuberów, Pandora Gate, Boxdel, Dubiel, Fagata. Jak przejdziemy do tego, to zdamy sobie sprawę, że bardzo wyrafinowane, obrzydliwe postępowanie ludzi, którzy nie byli pod żadną kontrolą. Zwróćcie uwagę, że ten człowiek, tworząc taki content, dorosła osoba wejdzie, odpali materiał, posłuchajmy.
Spróbowałem, przysięgam, spróbowałem. Próbowałem nie grać, ale po prostu nie mogłem. Chciałem poczekać, żeby zagrać z wami, aż pierwszy odcinek był opublikowany, ale się
Zobaczcie. I teraz ktoś powie, kurczę, jak ja, rodzic, mam wiedzieć, że to nie jest content dla dzieci? Ja wiem, może nie jest oznaczone jako content dla dzieci, ale jakim sposobem takie osoby nie są w żaden sposób sprawdzane? Nie wiem. Jakieś papiery o niekaralności, jakieś psychotesty, cokolwiek. Wydaje mi się, że to powinno leżeć po stronie platformy. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Content dla dzieci ewidentnie pomieszany z contentem dla dorosłych. Zwróćcie uwagę na te miniaturki. Dlaczego nikt na to nie reagował? Przecież to jest kanał, który ma 4 miliony subskrypcji, ponad 4 miliony subskrypcji. Jak dorosły Bo często pojawiają się takie zarzuty. Dlaczego dorośli nie skontrolowali tego? No przecież widzą, co dziecko ogląda. Jak można to skontrolować, jeżeli dorosły podejdzie do smartfona i widzi, że dziecko ogląda ewidentnie content dla dzieci? To jak może to skontrolować? O, sympatyczny gościu. Nie przeklina, ewidentnie content dla dzieci. Ale na tym samym kanale jest też content dla dorosłych. I YouTube powinien jak najszybciej zmienić swoją politykę i na takie coś reagować. I tak jak powiedziałem, ja nie wymagam dużo. Naprawdę nie wymagam dużo, bo wiem, że ciężko sprawdzić każdego. Ale jeżeli ktoś tworzy taki content, pracownik z YouTube powinien wejść na ten kanał, zorientować się, że jest content dla dzieci. Może trzeba od takiej osoby wymagać troszeczkę więcej. Może jakieś papiery o niekaralności. Nie wiem. Jakieś sposoby. Trzeba to opracować. Może jakieś psychotesty. Cokolwiek, żeby przeciwdziałać temu, co miało miejsce. Najgorsze z tego wszystkiego jest to, że taki człowiek poprzez platformę YouTube zdobywał zaufanie dzieci. Zdobywał zaufanie dzieci, żeby później te dzieci wykorzystać. Powiem wam, że łzy się cisną do oczu. Taki człowiek po prostu usypiał czujność. Usypiał czujność waszych dzieci, żeby później podstępem je wykorzystać. Jest to po prostu niesamowicie, niesamowicie bydlackie zachowanie. I wam powiem, że nawet nie potrafię znaleźć słów, żeby to jakoś określić. Nie potrafię. Bardzo ciężko mi się nagrywa ten materiał, naprawdę mega ciężko. Zwróćcie na to uwagę, że tam były, no, on wykorzystał wszystkie aspekty. Najpierw takie dzieci wabił do siebie na kanał. Jako człowiek, który jest przyjazny, jako człowiek, który ma przyjazny kanał dla dzieci. I też tak to wyglądało, co przed chwilą pokazywałem, że jego kanał jest rzekomo przyjazny dla dzieci. Później robił spotkania. Na tych spotkaniach już wykorzystywał swoją wyższość, swoją sławę. Naprawdę mega Takie można powiedzieć, że no już wyrafinowane zasady bydlactwa, żeby w ostateczności taką osobę nieletnią wykorzystać. Wszystkie, można powiedzieć, że cały wachlarz możliwości sobie używał. Cały wachlarz możliwości. Mało tego. Zobaczcie, że były osoby, które o tym wiedziały. Jakie jest moje zdanie? Moje zdanie jest takie, że osoba, która o tym wiedziała, jest tak samo winna. Jest tak samo winna. W tym przypadku jest tak samo winna. Tu nie chodzi o kradzież rowerów sąsiadowi z ogrodu. To są rzeczy, których dopuszczał się ten człowiek. I nie tylko ten człowiek. Rzeczy, które bardzo ciężko nazwać. Nawet w tych czasach, w których żyjemy. A jak już powiedziałem, są to czasy bardzo ciężkie. Jest mnóstwo osób, które nie mają kręgosłupa moralnego. Mało tego, mnóstwo osób na YouTube. I też YouTube tam nie reaguje, nie wiem dlaczego. Mnóstwo obrzydliwych osób się wysypało, którzy nazywają siebie YouTuberzy. I to są osoby, które obwiniają ofiarę. Jak można być takim bydlakiem, żeby obwiniać ofiarę? Traktują ofiarę dokładnie tak samo jak oprawcę. Jak? Jak trzeba być chorym człowiekiem? Całkowicie można powiedzieć, że bez żadnych uczuć, żeby takie rzeczy robić. Bo były też takie materiały na niektórych kanałach, że te dziewczyny też były winne. Jakie to jest obrzydliwe, wam powiem. I jest mi przykro. Jest mi bardzo przykro. Z tego powodu, że na YouTube jestem od roku 2008. Wam powiem, że ja myślałem, że to jeszcze nadejdzie i że jakoś da się to zablokować. Często na transmisjach na żywo mówiłem, kurczę, jak nic YouTube z tym nie będzie robił. No z takimi rzeczami, zwróćcie na to uwagę.
I bardzo często takie osoby, które dopuszczały się takich rzeczy, które tutaj widzimy, przemocy, i dostawały za to aprobatę. Zwróćcie uwagę, jak tu są młode osoby z telefonami. Zobaczcie, jakie to jest obrzydliwe. Zwróćcie na to uwagę. Gdzie są pracownicy YouTube? Pewnie nałożą zaraz obostrzenia na mój materiał. Plus 18, bo to pokazałem. Mówię, nie ma tłumaczenia, że ktoś nie wiedział. Ja bardzo często takie materiały zgłaszałem. Dokładnie fragment zaznaczałem i zgłaszałem materiał, że jest przemoc, że jest zbydlęcenie, że jest zezwierzęcenie, że nie ma zasad moralnych. Dlaczego nikt nie reaguje? Dlaczego takie materiały nie są oznaczane plus 18? Dlaczego takie materiały nie są usuwane? Zobaczcie, jak to przeszło. Najpierw były patostreamy. Myślałem, że już nic gorszego nie będzie. Później miałem wiedzę o tych freak fightach, które oczywiście powstały na fundamencie patostreamów. YouTube uporał się z patostreamerami. Ale później wyrosło coś nowego. Na fundamencie patostreamerów wyrosły federacje freakowe, gdzie ludzie byli tego uczeni. I właśnie takie osoby, które postępowały w ten sposób, myślały, że są bezkarne. Takie osoby. I ja tylko się boję, co wyjdzie jeszcze dalej. I wam powiem, że byłem strasznie naiwny. Może głupi to za dużo powiedziane. Ale byłem strasznie naiwny, że myślałem, że najgorsze jeszcze nadejdzie, że uda się to zablokować. Niestety najgorsze już się stało. Wykorzystywanie dzieci. Bardzo przykra sprawa, wam powiem, że już mam łzy w oczach. I tutaj wszyscy powinni uderzyć się w pierś. Wszyscy. Ci, którzy rządzą w Polsce, platforma YouTube, jakby nie było. No jednak poniekąd narzędzie do zwabiania takich osób. O tym nikt nie mówi. O tym nikt nie mówi. Nie tylko YouTube oczywiście, też inne serwisy. Bo to osoby, które postępowały w tak bydlacki sposób, które są tutaj opisane bardzo dokładnie na materiale Sylwestra Wardęgi. Oczywiście wielki szacunek dla Sylwestra Wardęgi za poruszenie tej sprawy. Ja nie mówię o całokształcie działalności Sylwestra Wardęgi, ale za poruszenie tej sprawy wielki szacunek.
Bo nie wiadomo, czy kiedykolwiek by to wyszło. I teraz wiecie, czego ja się najbardziej boję? To tego, że zobaczcie, ile lat temu to się działo. I ci ludzie byli bezkarni. Czy czasami to nie jest tak, że wielu innych youtuberów, którzy o tym wiedzieli, spoglądali na te osoby? W duchu sobie mówili, tłumaczyli. Zobaczcie, im nic się nie stało. Przez tyle lat im nic się nie stało. I właśnie mogło być więcej takich chorych bydlaków, którzy właśnie sobie to tak tłumaczyli. Zobaczcie, im nic się nie stało, kara ich nie spotkała. Dalej kanały są na YouTube. Nie mam żadnych zarzutów. Czy czasami to nie jest tak, że to Pandora Gate to będzie jeszcze większy wysyp i to ludzi, którzy postępowali w taki sposób bydlacki troszeczkę bliżej roku 2023. Tego najbardziej się boję. Widzowie, do was mam takie przesłanie na końcu. Ci, którzy mają dzieci. Chrońcie swoje dzieci. Ja nigdy nie jestem skory do tego, żeby was obwiniać. Zwłaszcza osoby, które były pokrzywdzone. Bo wiem, że ciężko było zareagować. Ciężko cokolwiek było zrobić. Kiedy widzisz kanał, który content ma ewidentnie dla dzieci, myślisz, można zaufać. Póki nie zejdziesz troszeczkę niżej, nie widzisz, że jednak content nie był tylko dla dzieci. Jak, jeszcze raz powtórzę, jak platforma mogła do tego dopuścić, że content dla dzieci był pomieszany z contentem dla dorosłych? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Ale to jest nauczka. Wam powiem, że głupio by było. Naprawdę głupio by było. Jakby ktoś z tej pracy, którą wykonał Sylwester Wardęga, nie wyciągnął wniosków. Tutaj podstawą w tej sytuacji jest ukaranie osób, które są winne i wyciągnięcie z tego wniosków. Jeżeli nie będzie wyciągnięcia wniosków z tej sytuacji, to wam powiem, że jako społeczeństwo upadliśmy i nic się nie da zrobić.
YouTube musi wyciągnąć wnioski, jakieś kontrole. Ja nie mówię odnośnie youtuberów, którzy nie tworzą kontentu dla dzieci, ale do youtuberów, którzy nie oznaczają, że jest to kontent dla dzieci, ale tworzą taki kontent. Między innymi mieszają kontent dla dzieci z kontentem dla dorosłych. To już powinna być czerwona lampka. Tutaj mówię jakieś wymogi, psychotesty, papiery o niekaralności, cokolwiek, żeby coś po prostu robić. Także mam nadzieję, że w tych smutnych czasach zostaną wyciągnięte z tego wnioski i osoby, które się tego dopuściły, poniosą konsekwencje. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę, widzowie. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego materiału.